Witam w kolejnym odcinku z serii Szczęście. Teraz, jak już wybrałeś swój priorytet w życiu, teraz jak już zdefiniowałeś swoją wyspę szczęścia, tą swoją wizję, to swoje pragnienie, to swoje marzenie, to dzisiaj zadam Ci najważniejsze pytanie i zarazem najtrudniejsze pytanie. Dlaczego chcesz tego, co chcesz? Odpowiedź na to pytanie jest absolutnie kluczowa, bo to tylko odpowiedź na to pytanie weryfikuje prawdziwość Twojego pragnienia. Tylko odpowiedź na to pytanie stawia Ci w miejscu, gdzie Twoje pragnienie jest Twoim pragnieniem. Dzisiejszy odcinek jest częścią większej serii pod tytułem Szczęście, z którą w całości możesz zapoznać się na mojej stronie adamalexander.org. Do tej pory ustaliliśmy, że jedynym źródłem szczęścia jest udawanie się w stronę swojej, unikalnie swojej wyspy szczęścia. I przez ostatnie kilka odcinków definiowaliśmy tą wyspę szczęścia, począwszy od wyboru priorytetu w swoim życiu, który temat w Twoim życiu jest dla Ciebie najważniejszy. Potem przeszliśmy do meblowania tej Twojej wyspy szczęścia w ramach tego Twojego priorytetu. I teraz jak już znasz swój priorytet życiowy i jak już wiesz, co Cię woła, jak już wiesz, jaki jest Twój koncept na siebie w tym życiu, jak już wiesz, co jest Twoim marzeniem, jak już wiesz, co jest Twoim pragnieniem, to dzisiaj chciałbym się upewnić, że aby na pewno to, co jest tą Twoją wizją siebie, jest Twoim prawdziwym pragnieniem, bo wszechświat woła Cię w stronę Twoich prawdziwych pragnień, nawet jak Ty ich nie znasz. Jest to o tyle istotne, że jak płyniesz w stronę swoich prawdziwych pragnień, to wiatr Ci wieje w żagle. Jak płyniesz w stronę swoich wydumanych pragnień, to wiatr ci wieje w oczy. Dlatego upewnienie się, że to Twoje pragnienie jest Twoim prawdziwym pragnieniem, jest absolutnie krytyczne. Natomiast jest to jedno z najtrudniejszych pytań, jakie możesz przed sobą postawić. 95% osób, z którymi rozmawiam, nie wiedzą nawet, czego chcą w życiu. A jak już im się wydaje, że czegoś chcą, to bardzo mało osób potrafi Odpowiedzieć na pytanie, dlaczego chcą tego, a nie czegoś innego. I to dlaczego jest naprawdę istotne, bo to dlaczego dotyka najbardziej istotnych elementów tego twojego pragnienia. Bo czasami nam się wydaje, że jak lubimy jakąś czynność czy jakiś aspekt czegokolwiek, to spełnimy się w tej roli. Ja na przykład uwielbiam zapach świeżo obrobionego drewna. To nie znaczy, że ja się spełnię w roli stolarza. I uwierz mi, bo już próbowałem. Jak ja lubię zapach świeżo skoszonej trawy, to nie znaczy, że ja się spełnię w roli ogrodnika. Dlatego jak ta twoja wizja na siebie, to twoje marzenie, twoje pragnienie ma nieskończoną ilość aspektów, na których możesz się skupić, to pytanie jest, które z tych aspektów jest naprawdę twoim prawdziwym pragnieniem, bo wszystko ma swoje negatywne i pozytywne aspekty. Jak na przykład chcesz być kucharzem, to częścią tego kucharowania będzie zmywanie garów po gotowaniu. Jak chcesz być biznesmenem, częścią tego będzie odpowiedzialność prawna za biznes, papierki, dokumenty i tak dalej. I są to aspekty, które niekoniecznie ci się dzisiaj podobają. I to nie jest w tym problem, bo wszystko ma swoje negatywne i pozytywne aspekty. Ważne jest to, żeby te aspekty, które naprawdę cię wołają, żeby te aspekty, które naprawdę zapalają tobie iskrę w oczach, żeby je zdefiniować. I pytanie dlaczego jest o tyle piękne, że będzie stawiać cię w miejscu uczucia. Tego najbardziej elementarnego uczucia, bo to uczucie jest twoim pragnieniem. Emocja jest zawsze twoim prawdziwym pragnieniem. Ale do tego wrócimy w serii o emocjach. I teraz jak ci się wydaje, że chcesz robić to czy tamto, czy ABC, i zadając sobie pytanie dlaczego, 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 sprowadzisz tą generalnie swoją wizję zawęzisz ją coraz bardziej do tego miejsca konkretnego uczucia. W tym całym dlaczego, dlaczego, dlaczego dojdziesz do miejsca, w którym odpowiedź, która jest emocją lub uczuciem, nie rodzi w tobie pytań. Więc załóżmy, że masz jakiś koncept na siebie. Nazwijmy go konceptem A. I moje pytanie do ciebie jest, dlaczego chcesz robić A? Dlaczego chcesz być A? Dlaczego A jest twoim pragnieniem? Dlaczego A jest twoją wizją? I to pytanie oczywiście zdradza odpowiedź. Pytanie dlaczego zdradza odpowiedź. <laughs> Nazwijmy ją A1. Jeżeli ta odpowiedź nie jest uczuciem, nie jest emocją, to na tą odpowiedź znowu możemy zapytać dlaczego. Co by nie było tą twoją A, pytanie jest, dlaczego to jest twoje A. I dla przykładu, robię A, żeby pomóc innym. I taka odpowiedź, pomóc innym, rodzi pytanie, dlaczego chcesz pomóc innym?
I tu będzie kolejna odpowiedź. I kolejna odpowiedź. I kolejna odpowiedź. Jeżeli odpowiedź na pytanie A jest, bo uwielbiam, bo kocham. Jaka by nie była tutaj preferencja, bo uwielbiam, kocham, to wszystko jest preferencja, a preferencja zawsze stawia cię w miejscu uczucia. Jeżeli na przykład ja uwielbiam podróżować, ja uwielbiam nowe miejsca, nowi ludzie, doświadczenia, do przodu, do przodu, nowe, nowe, do przodu, do przodu, nowe, nowe. Ja naprawdę uważam, że wszyscy tutaj przychodzimy po to, żeby być górską rzeką, a większość z nas, 90% z nas, kończy trochę jak bagno. Dlatego, że różnica między wodą w górskiej rzece a wodą w bagnie jest taka, że w górskiej rzece woda płynie zawsze do przodu. Do przodu, nowe, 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 nowe. A większość z nas widzi poczucie bezpieczeństwa, czy czuje się bardziej bezpiecznie w okopywaniu się. Jak się okopiesz, jak nie idziesz do przodu, jak ta woda się zatrzymuje, to się zamula i zabagiennia. I większość ludzi woli być w tym bagnie, które zna, nawet jak to bagno nie daje satysfakcji, niż płynąć do przodu rzeką, której się nie zna. I główną przyczyną tego stanu jest strach, negatywne wierzenia, brak wiary w siebie i w świat, w którym żyjemy. Wracając do naszego pytania. Więc jeżeli ja chcę robić A, bo uwielbiam, bo kocham, bo ekscytuję, bo fascynuję, to wszystkie te odpowiedzi stawiają mnie w miejscu emocji, w miejscu uczucia. I jak dotrze do miejsca emocji, tudzież preferencji, bo to preferencja będzie rodziła emocje. Jak preferencja jest pozytywna, to emocje będą pozytywne. I oczywiście możesz mnie zapytać, dlaczego nowi ludzie, nowe doświadczenia i nowe miejsca. I bo mnie to ekscytuje. Ekscytacja jest emocją. Dlaczego mnie ekscytuje to, a nie siedzenie w jaskini 12 godzin przy medytacji? Na to nie ma odpowiedzi, bo to nie jest wybór. Preferencje nie są wyborem, preferencje się odkrywa w swoim życiu. I jak w tym swoim pytaniu dlaczego, dlaczego dojdziesz do preferencji, do swojej prawdziwej preferencji, to to będzie twoje prawdziwe pragnienie. Bo jak twoją prawdziwą preferencją są nowi ludzie, nowe miejsca, nowe doświadczenia, a ty chcesz robić karierę w korporacji i w 40 lat w samej firmie, to gwarantuję ci, że nie znajdziesz tam szczęścia, bo to nie jest twoje prawdziwe pragnienie. Chyba że pracujesz w takiej korporacji, która jest globalna i która co rok cię wysyła w nowe miejsce, gdzie poznajesz nowych ludzi i masz nowe doświadczenia. Więc widzisz, ta preferencja jest najbardziej kluczowa, bo możesz oczywiście rzucić całe swoje życie i wziąć plecak pod pachę i jechać przez świat przez kolejne 10 lat, lub możesz mieć pracę, karierę w korporacji i mieć te same doświadczenia, bo Twoim tutaj pragnieniem nie jest plecak czy biurko, twoim pragnieniem jest nowi ludzie, nowe doświadczenia, nowe miejsca. Więc jest bardzo wiele różnych dróg, różnych ról, różnych miejsc, różnych wizji, w których możesz znaleźć te swoje preferencje. Ale jeżeli tych swoich preferencji naprawdę nie zdefiniujesz, to możesz pójść w lewo, spędzić 5 lat swojego życia i nie znaleźć tam satysfakcji, bo to nie jest twoje prawdziwe pragnienie. Lub możesz pójść w prawo i nawet jak to nie będzie A, tylko B, jak to cię stawia w tym samym miejscu, to to jest twoje prawdziwe pragnienie. Nie ani B, ani A, ani B, ani C, ani cokolwiek innego. I jak już masz ten swój priorytet życiowy, który jest wolność, jak w moim przypadku na przykład. I jak już masz tą swoją wizję, to co chciałbyś naprawdę robić, i to jest na przykład bycie wolnym od jakiejkolwiek lokalizacji, bycie nigdzie niezakorzenionym, bycie bardziej jak ta ryba w tej górskiej rzece niż jakaś roślina w bagnie. I podróżować, i być niezależnym od miejsca. Dzisiaj mogę być w Chinach, za 3 miesiące mogę być w Kalifornii, za 4 miesiące mogę być w Namibii. I jak już masz swój priorytet, to co dla ciebie jest w życiu najważniejsze, i jak już masz to swoje marzenie, tą swoją wizję w ramach tego priorytetu, to teraz zapytaj się, dlaczego ta wizja jest twoją wizją. Dlaczego chcesz robić to, co chcesz robić. I jeżeli odpowiedź na to pytanie rodzi w tobie kolejne pytanie dlaczego, to idź za tym łańcuszkiem, aż dojdziesz do emocji. Jak dlaczego stawia cię w miejscu emocji, tudzież uczucia, to ono nie rodzi kolejnego pytania dlaczego. Bo jak patrzysz na dziecko, które stoi w kałuży i skacze, to ono skacze dla radości skakania. I to nie rodzi w tobie pytania, dlaczego dla radości. Bo wszyscy tutaj jesteśmy dla radości. I zrobiłem o tym odcinek, że sensem życia jest radość. To pytanie, dlaczego chcesz tego, co chcesz, jest najtrudniejszym z możliwych pytań. To jest pytanie, na które nie znajdziesz odpowiedzi w ciągu 5 minut, 10 czy nawet kilku tygodni. To jest pytanie, które warto sobie zadać i to jest pytanie, z którym warto spędzić trochę czasu. Jak żyjesz 30-40 lat, to kolejne kilka miesięcy zastanawiania się, dlaczego chcesz tego, czego chcesz, nic nie zmieni w twoim życiu. Więc nie spiesz się z tym pytaniem. Jest to o tyle istotne, że jak poprawnie zdefiniujesz swoją wyspę szczęścia, to możesz skupić się na płynięciu w jej stronę. Jeżeli zaczniesz płynąć w stronę swojej wyspy i mieć wątpliwości, czy ta twoja wyspa rzeczywiście jest twoją wyspą, to ta podróż do tej wyspy nie będzie przyjemna. A przyjemność w podróży jest najważniejsza, bo tak naprawdę do tej wyspy szczęścia nigdy nie dopłyniesz. Ale o tym będzie w kolejnym odcinku. Nazywam się Adam Alexander, było bardzo miło Ciebie dzisiaj gościć. Jeżeli znajdujesz wartość w tych materiałach, proszę polub ten odcinek, subskrybuj mój kanał i jeżeli rodzą się w Tobie pytania, wejdź na moją stronę adamalexander.org, gdzie możesz zostawić mi pytanie w ramach nowej serii pod tytułem Zapytaj Adama lub zostaw swoje pytanie w komentarzu. Rozważ też proszę wsparcie mojego kanału. Ze wspierającymi spotykam się online co tydzień na rozmowę twarzą w twarz. To tyle na tyle. Ściskam. Pa!